Moją wadą jest wysoka kultura osobista i szacunek do innych ludzi. Generalnie atmosferę budujemy razem i niekiedy jest to trudne, jeżeli nie ma z drugiej strony chęci nawiązania kontaktu. No, nic na to nie poradzę, taki się urodziłem, taki jestem. Nawet wobec oponentów i osób mi niesprzyjających. Uważam, że łatwość nawiązywania kontaktu i otwartość nawet pozwoli przebrnąć różne trudne etapy zarządzania miastem. No, na pewno jestem otwarty na współpracę i wielokrotnie to udowodniłem. Brałem o, zespół bardzo fajnych ludzi o różnych doświadczeniach, ale łączy nas jedna wspólna cecha. Wszyscy jesteśmy otwarci, nawet jeśli różnimy się w pewnych poglądach. Uważam, że to dla pracy zespołowej i rozwoju będzie kluczowym elementem. Bardziej zależy mi na zdobyciu doświadczenia w mieście, które bardzo kocham, tak? Pochodzę stąd, stąd i chciałbym sprawdzić się w tej roli. Poza tym, co by nie mówić, Świeradów-Zdrój ma bardzo dużą renomę wśród samorządów w całej Polsce i wynika to na pewno zdecydowanie z efektu pracy ludzi, którzy pracują w Urzędzie Miasta. To są profesjonaliści i też chciałbym mieć możliwość popracowania. To argument o podstawieniu jest taki generalnie słaby. No. Z drugiej strony wcale się nie dziwię, że ktoś może mieć takie założenia, gdyż no, czternaście lat y, jestem w samorządzie i współpracuję y, zarówno z burmistrzem, jak i z innymi radnymi, więc siłą rzeczy pewne skojarzenia mogą być, ale moim zdaniem są całkowicie niesłuszne.